Rzeczywiście 5,2 miliarda zysku to jest niesamowity wynik. Głównie działalność ubezpieczeniowa, z czego jesteśmy szczególnie dumni, dlatego że udało się osiągnąć rentowność we wszystkich naszych liniach biznesowych. To jest rzeczywiście powód do dumy. Ale nasze banki także kontrybuowały pozytywnie do naszego wyniku, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Jeśli chodzi o wyniki po trzech kwartałach, to jesteśmy bardzo zadowoleni, bo one pokazują, jak bardzo zdywersyfikowana jest grupa PZU. Ma przychody z linii ubezpieczeń, ma przychody z linii banków i to napawa optymizmem i powoduje, że jesteśmy silni i wypłacalni. To jest bardzo dobra informacja. Jest cała masa inicjatyw, o których myślimy. Mamy je zgrupowane w czterech grupach. Natomiast to jest około 21 projektów, które głównie są ukierunkowane na poprawę naszej taryfikacji, poprawienie naszej zwinności, na budowę naszej pozycji w multiagencjach i sieci brokerskiej, ale także nie zapominamy o naszych agentach, którzy są naszą siłą i bardzo ważną przewagą konkurencyjną. Do tego także jest kilka inicjatyw związanych z poprawą rentowności w naszych ubezpieczeniach zdrowotnych, ale także chcemy powrócić do źródeł i wdrożyć najnowocześniejszy system likwidacji szkód w tym kraju. W regionie jesteśmy silni, dlatego że poza Polską zbudowaliśmy bardzo silną pozycję w krajach bałtyckich, Litwa, Łotwa i Estonia. Jesteśmy tam liderami rynku, i nasi liderzy osiągają rentowność i efektywność działania na poziomie PZU w Polsce, co bardzo cieszy. Odbudowaliśmy rentowną działalność w Ukrainie i to zarówno w działalności ubezpieczeń na życie, jak i ubezpieczeń majątkowych. Natomiast myślimy o tym, co można zrobić jeszcze. Jednym z założeń jest ekspansja poprzez reasekurację czynną, czyli znalezienia partnerów, z którymi moglibyśmy prowadzić rentowny biznes w innych krajach aniżeli w Polsce, ale także aktywnie przyglądamy się temu, co dzieje się na rynku akwizycji. Na przykład czekamy na możliwości, ale tutaj chcielibyśmy podejścia oportunistycznego, czyli jeżeli będzie coś do kupienia, co będzie warte i co będzie odpowiadało grupie PZU, wtedy na pewno mamy na to środki i zasoby, żeby taką akwizycję zrealizować.